Yo, siemanko, z tej strony Jachi Łopata, a dzisiaj sobie zagramy w grę Minecraft. Dobra, zetniemy sobie drzewko, włączę sobie cięcie i sobie sam zetnę. Dobrze, już sobie ściąłem drzewko. Dobra. Teraz sobie damy tu, pe, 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 pek. Tam mamy koniki. A więc gdybyśmy zdobyli jakoś siodło, to byłoby fajnie. Kurczaka na razie sobie go nie będę zabijał. Spoko, postawimy sobie crafting. Pyk. Zrobimy sobie kilof, miecz, sikierkę i tyle. Dobra. Pyk, pyk. Ja mam pomysł jeszcze. Zrobiłem sobie łopatę, wkopię się i się zobaczę. Dobra, zrobiłem tam. Teraz w craftingu chciałbym zrobić drzwi. Pyk. Siup. Jeszcze sobie pokopię. Pyk, kilofik. Pyk, pyk, pik, pyk, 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 pyk. Oczywiście będzie kolejny odcinek, bo aha, nie wspomniałem, żebyście pisali komentarze, bo ja odpisuję prawie na wszystkie i bardzo lubię, jak piszecie komentarze. O, węgiel. Jeszcze nie będziemy na razie kończyć, bo minu-, bo filmik trwa minutę i kurde, i pięćdziesiąt cztery sekundy. Ten crafting, który jest na polu. Oj, musimy sobie przenieść do... Zrobię jeszcze te pochodnie. Dobra. Crafting zrobimy sobie dwa piecyki, żeby to było fajnie. W kole-, w tym odcinku chyba nie ogarniemy łóżka. Już myślałem, że kończę jest owca. O, kura, daj jajko. Piu. Zetnę sobie kilka drzew. Na kolejny odcinek, żeby no, w kolejnym odcinku sobie dom zrobimy. Dobra. Powoli już będziemy kończyć, więc podejdziemy sobie do mojego. Nie, nie wiem, gdzie jest mój domek. Tam. I się pożegnamy. A więc ja ogarnę więcej drewna sam i pa.